Witam wszystkich widzów bardzo serdecznie w nowej serii na moim kanale z gry Woolfe The Red Hood Diaries. Jak widzicie, nie mam opcji nowej gry, bo nagrałam już pierwszy odcinek, tylko że on był w 15 FPS-ach, bo nie ogarnęłam, jak odpalić Nvidię na nim. Ale to nic. Już ogarnęłam, mamy 60 FPS-ów, więc mogę grać, bo tak to bym stwierdziła, że dobrze, że grzebałam, bo gdybym tego nie zrobiła, to bym stwierdziła, dobra, walę tą grę, nie nagrywam jej do tej ramówki, w ogóle jej nie nagram nigdy pewnie, skoro ona działa na 15 FPS-ach i tak dalej. Jest to gra, która bardzo przypomina gameplayem Trina, ale był to tak zwany flop dla studia, które ją zrobiło, bo zbankrutowało po niej. Jestem ciekawa dlaczego. Bo chciałabym właśnie zagrać i zobaczyć, dlaczego to takie było dla innych słabe. Więc na razie teraz przeczytam oczywiście z gry online i zobaczymy, co nam przyniesie los, chociaż ja wiem przez pierwsze 30 minut, co się dzieje. Ja w ogóle tę grę kojarzę też znowu w tej ramówce od Banyku. I pamiętam, że ją nagrywałam. Widziałam też, że Deseo ją nagrywała, też oglądałam, więc ja mniej więcej wiem, co się tutaj dzieje. Ale no, dobra, czytamy. Przygotowana przez niezależne belgijskie studio Green, gra przygodowo-zręcznościowa czerpiąca inspirację z bajki o złym wilku i czerwonym kapturku. Premierę miała 17 marca 2015 na PC i została premiera na X1 anulowana. Dobra, coś z fabuły. Fabułą gry jest Mroczna wariacja opowieści o Czerwonym Kapturku, która rozgrywa się w fantastycznym steampunkowym świecie, znajdującym się w samym środku rewolucji przemysłowej. Główną bohaterką produkcji jest Czerwony Kapturek, 14-letnia dziewczyna, która jako małe dziecko została odnaleziona w lesie przez swoją babcię. Matka protagonistki zaginęła w tajemniczych okolicznościach tuż przed jej urodzinami. Joseph, ojciec Kapturka, przez długi czas, tutaj nie ma czas napisane, bezskutecznie próbował poznać losy żony. W końcu poddał się i oddał wychowywaniu dziecka oraz pracy w fabryce. Rodzina żyła spokojnie do czasu, gdy na skutek domniemanego wypadku ojciec stracił życie. Kapturek nie uwierzyła kłamliwym zapewnieniom pracodawców zmarłego i wyruszyła, by zemścić się na B.B. Woolfie, prezesie firmy Woolfe Industries, który jej zdaniem odpowiada za całe zło, jakie spadło na jego rodzinę. Na jej rodzinę. Whatever. Rozgrywka właśnie przypomina Trine'a. Poza typowymi fragmentami platformowymi, w których pokonujemy różnego rodzaju przeszkodowe tereny, gracze walczą z wieloma typami przeciwników. Rozwiązują proste zagadki logiczne, a także skradają się niezauważenie obok potężniejszych wrogów. Podstawową bronią Kapturka jest topór, którym potrafi ze zręcznością wywijać i stosować specjalne ataki oraz kombosy. Oprawa graficzna Woolfe została przygotowana w bajkowo-realistycznym stylu, przywodzącym na myśl produkcje takie jak Alice Madness Returns. I ja słyszałam, że to jest też fajna gra, więc może kiedyś będzie u mnie. Lokacje przedstawiające zarówno zakłady przemysłowe, miasta oraz pełne życia lasy. Zostały przygotowane z dużą dbałością o detale i choć nie dorównują temu, co zobaczyliśmy w Trine 2, robią nadal duże wrażenie. Okej, dobra. Więc co? Coś chciałam powiedzieć. Zapomniałam co. A coś odnośnie gry. <laughs> Dobra, zaczynamy po prostu. Muszę wyjść przez chapters i no jak widać do kanałów doszłam. Zobaczymy, jak mi pójdzie teraz. Jak będzie 60 FPS-ów. A jeszcze jestem na ciekawej rzeczy. Czy są napisy po polsku? Nie ma. Dobra.
My name is Red Riding Hood.
Nazywam się Czerwony Kapturek, nie mam ojca, nie mam matki, nie mam strachu.
I have no father, no mother, no fear. An itching urge for vengeance is what brought me here.
Okej.
My father died in a work accident 4 years ago today.
Czyli wszystko to, co czytałam.
Well, I don't believe in accidents. I believe someone should pay. I came back to the city in search of answers and for the man who ruined my life, B.B. Woolfe. So, in case you doubt it, this is no fairy tale, 'cause there is nothing fair about it.
Dobra. Boże, jak ja się cieszę, że mi się udało to odpalić w 60 FPS-ach.
I arrived 14 days ago and sought a place to hide. An old woman rented me this dusty attic, and since I must lay low, I left my room only at night.
Okej. To nie będę tłumaczyć tego, co ona mówiła w tej pierwszej cutscence, bo to było basically wszystko to, co ja powiedziałam, czytając gry online. Teraz powiedziała, że jakaś pani jej wypożyczyła strych i może wychodzić tylko pod osłoną nocy.
I hadn't set foot in Ulrica since I was about 8 years old.
Aha.
I heard about its downfall from the papers Father brought home and the stories he then told. Though we lived in the forest, Father came to work here every single day and witnessed this once blooming city wilt and fade away.
Okej, czyli nie była w Urlice, czyli tym mieście od kiedy skończyła 8 lat i mieszkała w lesie z ojcem i babcią i widziała, jak to miasto upada w gazetach, czytała o tym, a jej ojciec był naczelnym świadkiem, bo pomimo tego, że mieszkali w lesie, to codziennie przychodził tutaj do pracy.
Granny hugged me goodbye with tears in her eyes. She handed me a basket filled with food. I promised to come back soon with answers and with B.B. Woolfe's blood on my hood.
A babcia dała nam wyprawkę, obiecała mi, że nie zajmie mi to dużo czasu i że wrócę z krwią Bibi Woolfe'a na moim kapturku.
Today is a big day, for after 2 weeks of exploration, I'm off to break into the city archives and retrieve some information.
Dzisiaj jest wielki dzień,
I'm not after a bloodbath. I want justice.
bo
So fingers crossed I get there without getting noticed.
po 2 tygodniach szukania odpowiedzi idę do archiw, żeby znaleźć więcej informacji. Nie chcę rozlewu krwi, chcę sprawiedliwości. I idziemy do archiwów, może znajdziemy tam jakieś odpowiedzi.
Dobra. No i teraz się faktycznie lepiej gra, słuchajcie. Boże, jak się dobrze gra.
Oh, how this place has changed.
Ale to miejsce się zmieniło.
The curfew cleared the streets and drapes went down along with the sun. B.B. Woolfe's iron fist was like a punch to Ulrika's face, bruising the memory of his late father's reign and the city's glory days.
Okej, czyli miasto się zmieniło diametralnie od jego najlepszych czasów, kiedy rządził ojciec B.B. Woolfe'a. Dobra. Idziemy, idziemy.
The only faces in Ulrika today are the ones on these posters. Hundreds of girls gone missing. Hundreds of families cut apart.
Jedyne twarze, jakie można zobaczyć na ulicach Ulriki, to te na plakatach z osób zaginionych.
Aw, come on! That's not very pedestrian friendly.
O, błagam, to nie jest przyjazne dla przechodniów. <laughs> Dobra, będziemy musieli jakoś przejść ładnie przez to. Ostatnio weszłam w jedną. Tą na końcówce praktycznie. A nie wiem dlaczego, tak jakoś wyszło. Ale teraz mi wyszło pięknie.
Over time, tin replaced flesh and blood. In the factory as well as in the streets, driving families into poverty and honest men to dishonest deeds.
Przez krótki okres czasu ludzka praca zamieniła się na roboty,
All this tree climbing as a kid finally paid off.
co oznaczało to, że rodziny w mieście pogrążyły się w biedzie. No i oczywiście wspinanie się po drzewach popłaciło przez całe życie. Dobra, musimy się skradać. Myślałam, że jest cutscenka.
Okay, so you guys keep on doing that and pretend I'm not here.
Okej, wy dalej róbcie to, co robicie i udajecie, że mnie tutaj nie ma. Dobra. No i teraz to mi się chce grać, kurde. No tak to tak narzekałam na tym. Dobrze, że tego nie widzieliście. Dobrze, że pogrzebałam. Cieszę się bardzo.
What a ghost town this has become.
Stało się to miastem duchów. To miejsce. O.
Dobra.
The truth behind my father's death was buried along with his body. Lips were sealed and the case was closed, but not for me. I had already lost a parent. This simply couldn't be. For weeks I cried. For months I couldn't speak. Until finally, I was done feeling so broken and weak. I asked Granny to teach me how to hunt and how to fight. Now, at last, I'm ready to make things right.
Okej. Tajemnica śmierci mojego ojca została pogrzebana wraz z nim. Ale ona już straciła jednego rodzica. Płakała przez miesiące, przez tygodnie nie mówiła. Nie wiem, czy dobrze to zapamiętałam, ale chyba tak. Aż w końcu poprosiła babcię, żeby nauczyła ją walczyć, polować i takie tam pierdółki. No, ogólnie mówi ciągle o tym, że chce pomścić ojca, nie? Znaczy pomścić, dowiedzieć się, co się z nim stało.
Well, at least Woolfe was kind enough to install a cable ride across the river.
A przynajmniej Woolfe zrobił przejście przez rzekę.
Kudos.
Najpierw sobie pójdę tutaj bez zebrania jakichś cosiek. Dobra. Hopsaj.
Oh, my biceps are going to be sore tomorrow.
A, będą mnie ręce bolały. Bicepsy. Gdzie miała zakwasy. Może tak. Dobra. Tak, mamy to zrobione. To możemy się cofnąć. Możemy się sprincić nawet. Musimy poczekać na skrzyneczkę. W ogóle fakt, że te roboty mnie nie widzą, to one mi się kojarzą z tymi.
Gwiezdnych Wojen, tymi... Jezus. Mój chłopak mnie teraz zbezcześcił, bo ja jestem fanką Gwiezdnych Wojen, tylko
Don't mind me, guys.
nie zwracajcie na mnie uwagi. Tylko no te droidy takie te sithowe, co mówią Roger, Roger. To z tym mi się kojarzą. Boże, ja taka fanka Star Warsów, nie? Od siedmiu boleści.
The city archives, where the investigation of Father's death was put to rest. I must get inside.
Archiwa miasta, gdzie śledztwo w sprawie śmierci mojego ojca
Yeah, no way I can sneak past those bastards.
zostało przerwane. Ja muszę się dostać do środka i tam nie ma opcji, że tak przejdę obok nich zwyczajnie. Ale to są nawet proste rozwiązania.
Back in boxes, where you belong.
Z powrotem do pudeł, tam gdzie powinniście być. No i żałuję, że tutaj nie widać, żeby ściana się tak, wiecie, jakoś zrobiła przeźroczysta, żeby widzieć, co się dzieje w środku, nie?
These piles of paper, covered with dust and lies, might just contain a clue to help me uncover the truth. Suspect in the disappearance of Ulrika's women, and my father's death as well? Who is this creature from hell? An ugly face hiding ugly secrets. And an even uglier contractor, so it seems. Looks like the sewer is my next stop. Well, I'm ready to crack open this can of worms. Now, how about a tin opener? <laughs> Even better. Let's go find that filthy rat.
Okej, dowiedzieliśmy się w dużym skrócie, że jest jakiś podejrzany w sprawie zaginięć i kobiet, i mężczyzn, facet. I możemy go szukać w kanałach, więc taki jest plan. Dobra, można... Walka, walka, walka. Ale dużo życia się traci. Mega dużo życia się traci. Nie wiem dlaczego tak szybko się życie traci, ale okej. Oni wyglądają jak dziadkowie do orzechów. Dziadki do orzechów. O, może tak.
Dobra. Mamy siekierę, dostaliśmy broń.
Mary sat beside me in third grade. Her hair was fair, her skin so bright. Her mind, not so much. She copied my homework. I ate her lunch. One day, Mary's mother sat in the principal's office crying. We instantly knew, yet another girl missing, yet another mystery in tomorrow's paper. Her seat remained empty, as did mine the following day. For Father and Granny agreed the city was no longer a safe place for me to stay.
Okej, widzieliśmy plakat koleżanki z trzeciej klasy.
Well, this is a part of town I've never been before. Wouldn't recommend it to visitors, that's for sure.
Z klasy...
Home to rats and bats and to that musical piece of kidnapper scum.
Kapturek, daj mi powiedzieć!
I can't wait to break his flute and make that bastard forever mute.
Koleżanki z klasy, z trzeciej klasy, która zaginęła pewnego dnia, a się dogadywała z nią, bo ona podrabiała jej zadania domowe, w sensie ściągała od Kapturka, a Kapturek jadła jej śniadanko do szkoły. I następnego dnia, znaczy następnego dnia, pewnego dnia przyszła mama tej dziewczyny, Mary, do dyrektora i już wszyscy wiedzieli, że zaginęła.
You must be friends with that other rat. The one with the flute, right?
Że zaginęła. I następnego dnia już miejsce było puste, tak samo jak i Kapturka, bo tata z babcią stwierdzili, że to nie jest bezpieczne już miejsce na to, żeby ona tutaj została i się wyprowadzili do lasu. No. Także tak. A kanałów by nie poleciła dla odwiedzających, bo to takie miejsce i w ogóle, że pierwszy raz jest w tej części miasta. O, że tak, dobrze. Jesus. Jesus, Jesus. No. Także to.
Believe it or not, normally I love all animals.
Wierzcie lub nie, normalnie to kocham wszystkie zwierzątka.
No, aha, i że jeszcze mówiła, że nie może się doczekać, aż temu Wolfiemu da popalić. No, ale to wiadomo, że to będzie się pewnie przewijać przez całą grę. No, dalej. Aha, bo ja muszę to przełączyć. Zapomniałam o tym, że ja muszę to przyłączyć. Aha. Okej, tego nie było. That never happened. O Boże, od nowa muszę zacząć? Całą tą sekwencję? No dobra. Niech im będzie. Boże, ile życia mi zabrały. Nie wiem, jakoś dziwnie jest to życie rozdawane w tej grze, wam powiem. Dobra, najpierw... Aha, no było włączone. What the heck? No to co się dzieje? Myślałam, że nie było. No to jeszcze raz. Ciekawa jestem, czy latają te skrzynki. I tak muszę to sprawdzić. Jesus Christ. Ja powiem wam, że jestem głodna. Jestem głodna. A głodna jestem dlatego, bo nie jadłam jeszcze śniadania. Czy te skrzynki schodzą? No schodzą. Dobra. Bo nie jadłam jeszcze śniadania, bo w sumie za 20 minut mogę zjeść. Bo po lekach na alergię muszę czekać 2 godziny, bo to się bierze na czczo, żeby się wchłonęły jak najlepiej, żeby jak najdłużej działały. Jestem po prostu tak głodna. Znowu zrobiłam to samo. Jestem tak głodna. Już prawie 2 godziny bez jedzenia od obudzenia. Dobrze, dobrze. Dobrze robię. Let's go.
Dobra. Dobra.
Granny taught me how to hunt, how to fight, and how to run, but not swim.
Babcia nauczyła mnie wszystkiego, jak się bić, jak polować
<coughs> Lovely odor. I wish I'd left my nose at home today.
i inne tego typu rzeczy, ale nie nauczyła jej pływać. No i pięknie pachnie. Żałuję, że nie zostawiłam nosa w domu dzisiaj. Idziemy po tamtą literkę. O. Jeszcze bym sobie porozwalała te skrzynki. Aha, nie mogę. Jest niewidzialna ściana, dobra. Myślałam, że mogę. Dobra. To idziemy.
Ugh, only creatures from hell could live in this kind of smell. And I thought I had a crappy place. Come on, you Pied Piper.
Tylko
I'm running out of patience. Time to show your face.
jakieś paskudne osoby muszą tutaj mieszkać, bo myślałam, że to ja mam syf w chacie. Mniej więcej coś takiego powiedziała.
Ow, ow! Ugh, holding my own feet to the fire wasn't exactly what I had in mind.
Chodzenie po ogniu to nie to, co miałam na myśli. Nie do końca to, co miałam na myśli, o. Dobra. Aha, czemu wpadłaś do wody? O no! Jezu, jakoś dzisiaj mi idzie... Znaczy dzisiaj. Ten drugi mój gameplay tego samego idzie mi gorzej niż ten pierwszy. Jakoś takoś. Dobra, to chociaż jest otworzone. Myślałam, że znowu się nie złapię. Dobra. Dobra, i teraz to jest czasówka. Więc ja to trzymam jak najdłużej się da. Myślałam, że się nie złapię. Na dupę by dostała. Dobra.
Come on, come on. O, dobra, udało się. Dobra. I w tym miejscu mniej więcej chyba skończyłam, ale nawet o Jezus. Nawet podobna ilość czasowo mi wyszła. Ale możemy jeszcze przejść zobaczyć, co jest dalej w sumie.
Ugh, looks like Ulrika's having a bowel movement.
Okej. Nie wiem, co to jest bowel movement, ale no, nie wyszło mi. Dobra, jeszcze raz. Ale ogólnie, że obrzydliwe. Ja się zastanawiam, czy się nie da tak, o, po prostu, o. Szybciej. Dobra. Udało się. No fuck. Dobra. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Muszę wyczaić moment. No fuck! No to kiedy ja mam <laughs> wskoczyć? Dobra. Może faktycznie sobie to zakończymy. A może nie. No dobra, zakończymy tutaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam Was do następnych odcinków z tej serii i do innych serii na moim kanale. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa!